Chcemy zrobić coś trochę innego. Chcemy zrobić coś, co będzie spotkaniem praktyków, ale też ludzi, którzy chcą zacząć praktykować zarządzanie projektami w przyjemnym gronie, w przyjemnym miejscu, po prostu porozmawiać, jak te projekty robić, co działa, a co zupełnie należy odpuścić.
Uważam, że to naprawdę fantastycznie i daje dużo fajnych pomysłów, jak można zacząć swoją karierę jako PM, tak, jak znaleźć swoje Sz, przejść do H i skończyć na RI.
Generalnie spotkanie bardzo fajne, bo przede wszystkim networkingowe i to mi się podoba, bo ja wychodzę już z założenia, że 80% sukcesu to jest networking, szeroko rozumiane rekomendacje, polecenia i kontakty. Natomiast wiedza, która jest w książkach, w internecie, w bibliotekach, no to jest te 20%. Więc spotkanie bardzo fajne pod tym względem, bo było i dużo wiedzy, i networkingu.